Dzisiaj sprawdzimy, kto zna mnie najlepiej, a kto jest fałszywym gnojem. Lecimy na zakupy, najpierw ja.
Owijamy naszą kupę o papier.
Patrzcie, co dostałam od Wicki. Słodka gumeczka i Wicka. W dzisiejszym odcinku mamy cztery kategorie.
cztery, sześć.
Matematyka jest taka trudna. Ulubiona rzecz ze sklepu, którą bym wybrała. Chodzi o, o sklep odzieżowy. Przedmiot, który się ze mną kojarzy. Ulubiony fidget toy. Ulubione zwierzątko. Ulubione anime i ulubiony kwiatek. Każdy będzie musiał kupić z danej kategorii to, co uważa, że jest ze mną związane, albo coś, co ja bym wybrała. A potem ja będę to oceniać i osoba, która dostanie najwięcej punktów, zna mnie najlepiej i wygrywa talon na balon. Ze sklepu moją ulubioną rzeczą pewnie będzie jakiś basic albo jakiś dodatek. Znalazłam, jest to taki top.
To nie mapa.
Kurde. Nie znam Krakowa, w Szczecinie by było łatwiej nagrywać takie odcinki.
Kochani, ja tu wyczuwam delikatną presję. Mamy czas do siedemnastej, jest szesnasta osiem. Ulubiona rzecz ze sklepu odzieżowego. Ostatnio mega jej się podobały takie spodnie. Jedne, co ja sobie kupiłam, czarne. Bardzo chcę, żeby, żeby Malwinka wiedziała, że ja ją najlepiej znam.
Żyję. Jakub Jurek, atakujemy galerię.
Przyszła pora na moje zakupy dla Malwiny.
Malwinka uwielbia czarne, więc teraz, kochani, w tym momencie e, kupujemy jej coś czarnego.
Stringi za czterysta złotych albo kawał szmaty, który by kosztował pół kafla. Me, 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 me. Ona ma taki styl opiumowy trochę, taki emo girl opiumowy, taki przekrój straszny.
Dobrze, kochani, znaleźliśmy coś takiego jak spodnie. Spodnie czarne i one są takie bardzo malwinkowe.
Emo girl, taki mam styl.
Czy to nie jest, jest męskie czasem? Nie, to jest damskie. <laughs> Definitywnie to jest damski dział. Chyba że mężczyźni chodzą teraz w sukienkach. No to wtedy zwracam honor. Mężczyźni może nie, ale youtuberzy już tak.
Jakieś gorsety, jakieś pełne spódnice.
Udało się. Ej, kurde, ale ona się ucieszy. Bo jej się podobały te spodnie, ale zajebiście.
Pierwszy przedmiot mamy, są to spodnie. Spodnie czarne, które są dość szerokie i mają fajne zawijasy tutaj.
O kurde. Ej, słuchajcie, ja wam nic nie będę mówił. Ja wam po prostu pokażę.
Patrzcie.
Kocham Minecrafta, serio. Ja jestem typem nerda, który grał tylko w Minecrafta.
Jesteśmy w sieciówce i kupujemy ulubiony ciuch Malwiny. I ja, ja na przykład jak widzę taką czarną kurtkę, to to jest takie malwinkowe, nie?
Japoński, patrz.
Michał w tą Malwinę. To dla was.
Jak mi ktoś tego kota z sushi podwędzi, będę zły.
Ej, szczerze? W oczekiwaniu na Wiktorię to ja mogę nawet się położyć już.
Zbychu! Co ty w robocie śpisz? Wstawaj.
<laughs> Słuchaj no.
Ła, twarde.
Wika mówi tak, ja już idę. Ja też. Wiktoria, nie kało! Czy ty się czujesz lepsza ode mnie, że już idziesz?
Nie!
No, no to dzięki. To miłe. Mamy wszystkie zakupy done. All done. Saturday, Sunday, baby. All along.
Znajdujemy się właśnie w domu Fazy i zaczynamy opening prezentów dla mnie. Zacznijmy od pierwszej kategorii, jaką jest ubranie ze sklepu.
Trzy, cztery.
Cztery.
No way, ale podobne spodnie mamy, Wika. Ja bym chciał zaznaczyć, że każdy kupił czarne ubrania.
To był strzał w kolano, jakbyśmy kupili.
Tak. Ej, ale ja miałem przez chwilę tak, a może wezmę różowe?
Nie.
Ej, każdy kupił idealne w sumie.
Serio?
No.
Ale moje najładniejsze.
Czujesz ten materiał?
Ładne.
Takich nie dostaniesz, bo Michał chce je zwrócić.
Tak, ale ja mam takie same.
Bro.
Ja pomyślałem jako bluzka od piżamki.
Tak, tak, pod taki vibe do, do spania, do spania, nie?
Tak.
Tak.
No.
Nie, szczerze według mnie wy kupiliście takie basicowe.
Ogólnie najlepszy kupił Kuba i Zbychu. No.
No zobaczmy.
Co kupiła?
W sensie realnie, jaką chcecie, koszulkę czy spodnie?
Majtki.
To jest top z odkryciem na pleckach. Ej.
Ej, wygląda jak gigagacie!
To jest tego żartu, że twoja stara ma daje spadochrony do prania.
Fajne, ale wydaje mi się, że no ja najbliżej byłem.
A Malwinka na pewno dobrze popatrzyłaś na te spodnie?
No śliczne są.
Ale...
Dobra, Malwinka musi zdecydować, komu dajesz punkt.
Wydaje mi się, że ja bym dała punkt Zbysiowi.
Wyprowadza się kurwa na dół!
Nie, to, to ja się wyprowadzam.
Wika! Ale...
Dobra, teraz zobaczcie zakupy przedmiotów, które najbardziej się ze mną kojarzą. Kolejna kategoria to przedmiot, który się ze mną kojarzy, czyli kupa. Idziemy do kibla. Nie no, żartuję, ale poszukamy czegoś związanego z kupą. Znalazłam przy kasie Skibidi Toilet, przecież to się ze mną kojarzy. Biorę to. Znalazłam coś związanego z kiblem.
Mi się z Malwiną kojarzy, nie wiem, śmierć. Co, mam jej trumnę kupić?
Przyszpącił mi się niezły pomysł do głowy, że mi się kojarzy z Malwiną gołębie. I lubi małe rzeczy, to kupimy małe gołębie, czyli gołąbki, tak.
Z czym mi się, mi się kojarzy Malwinka? Z gównem. Dobra, kupujemy gówno. Nie, inaczej, nie kupujemy. Bez sensu będziemy wydawać kasę. Idziemy do kibla.
Bo to trzeba trochę pomyśleć, trochę pomyśleć trzeba. Death Note.
Kotki albo gołąb. Gołąb, gołąb.
Czy Zbyszek robi to samo? Ej, Zbychu! Co ty robisz?
Dawid Cesiku.
A, okej.
A ty?
Gówno.
No wiem. <laughs> Idziesz do kibla po gówno?
Tak. Plan jest taki, yy, z czego zrobimy gówno.
Nie!
Hej, to bierzemy papier toaletowy z łazienki i teraz do e, naszego przedmiotu e, potrzebujemy coś, co to gówno będzie emitowało. Wezmę po prostu, kupię jakieś ciastko czekoladowe, zgniotę to tak i wtedy to będzie wyglądało jak <laughs> Zgadnijcie co?
Kupiłam kartę, kartkę ślubną, ale z gołębiami i piękna, bo się rozkłada. Malwince się spodoba, jestem tego pewna.
Czarna pieprzyczka, bo sobie lubi popieprzyć.
Mamy ciastko, które idealnie będzie się łączyło z naszym brownie.
To ja tutaj ciężko haruję, szukam dla Malwinki rzeczy, a ty sobie wcinasz ciacho?
Nie, robię przedmiot dla Malwinki. Owijamy naszą kupę o papier.
On, on to jest dobry, nie? To jest as.
Flaki, bigos, zupa, obiad X X L, gołąbki. Gołąbki. Bierzemy. Zobaczcie nasze zakupy. Trzy, cztery.
Zbyszek, wylatujesz z tego challenge'u.
Żartuję, żartuję.
Ej, ona jeszcze tego nie widziała chyba.
What the fuck? Co to jest?
Dobrze, to w takim razie Zbyszku uzasadnij swoją odpowiedź.
Tak.
Malwina lubi gołębie i Malwina lubi małe rzeczy, więc kupiłem gołąbki.
A.
Przecież to są gołąbki X X L.
Nie było mniejszych.
No, to jest kartka ślubna, ale to są gołąbki.
Wice dzisiaj nie idzie trochę.
Dobra.
A mieszkają razem z, w pokoju.
Jest okej. To jest czarna pieprzniczka, bo Malwinka często mówi na odcinkach, że ona by w coś sobie przypieprzyła.
Ja.
Co to jest?
No gówno!
Michał, może ugryź.
No.
To jest kaszanka?
To jest brownie pomieszane z ciastkiem czekoladem.
Daj spróbować.
Zgniotłem. Ej, mega, mega dobra to jeszcze.
Serio?
No.
Ej, nie podawajcie sobie tak tego.
Nie.
Tak. W cukrze podobno zwierzęta, y, bakterie nie żyją.
Pyszne.
Co?
Podobno.
Co? Podobno!
Uwaga, co ja kupiłam? Skibidi Toilet Mystery Box.
Wika mieszka z Malwiną, a jak na razie to najgorzej jej idzie.
No właśnie, mięsne gołąbki, git!
Ale...
Ślubne gołąbki, co to odjebałaś, Wiktoria?
Ale...
Otwieramy.
Ej, ja strzelam, że będzie te, pan telewizor.
T V Man, będzie kameraman, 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 kameraman.
No Skibidi Toilet!
Ej, ale zajebiste!
Normalnie?
Z G Toilet.
G, my G.
Kto wygra ten odcinek, wygra Skibidi Toilet.
Nie!
Ej, no i teraz mi się zachciało życiu.
Mi nie zależy na Skibidi Toilet, tylko
Fajny.
Mi zależy.
na czym innym.
No i co ja mam teraz zrobić, no? Ze Skibidi Toilet kojarzy się bardziej gówno, jaki kabulon.
Nie no, jakby szczerze, jak nie wybierzesz mojego, będzie faworyzacja strasznie i poczuję się pokrzywdzony.
Kur... No.
No wiem, wybieram gówno.
Yeah! Mega doceniam to, że nawet są kawałki kukurydzy w tym.
Michał zdobywa punkt razem ze
Yeah.
Brawo!
swoim gównem. W takim razie teraz zobaczcie, jak poszło nam kupowanie najlepszego fidget toya dla mnie. Znalazłam coś fajnego pod kategorię najlepszy fidget toy dla mnie. To jest mops zajebisty, co nie?
No.
Michał, co to fidget toy?
Taka zabawka dla dzieci, którzy mają jakby dużą sensorykę.
Linka zabezpieczająca kodem. W końcu ją przybił do kaloryfera i by nigdy nie wyszła z fazy.
Tak, dobra, znalazłem idealny fidget toy dla Malwinki. Jest to bryloczek. Bryloczek pieska, który sra.
Jesteśmy na fidget toyach. Ej, ja wiem to... A, a.
Boję się, bo jedna dziewczynka mnie ciągle śledzi przez wszystkie odcinki. Się boję, że chce mnie zabić.
To może się Malwince spodobać, patrzcie. To jest takie coś, to trzymasz rękę, palec jeden. Zostaje. Weźmy żółty.
Na pewno nie glutek, bo Malwinka obrzydza. Mi się wydaje, że popit.
Pomarańczowy, czerwony, niebieski.
Biorę to. Według mnie motorycznie jakby to można tym motorycznie się bawić, poprawia to, nie wiem, można się jakoś tym odstresować, sobie rzucać tak na stole.
Dobrze, proszę pokazać mi wasze fidget toye.
To jest super.
Ej, to jest super, no.
Mega fajne. Chciałabym to w sumie. Wika, coś ci stanęło. Wiktoria, może to będzie twoja runda?
Nie, nie, nie Nie, nie mów.
Może, powiedziałam może. Morze jest głębokie i szerokie.
Ja mam sprężynkę. Sądzę, że to jest takie śmieszne, fajne.
Sprężynka jest spoko, też lubię.
Fajne, też lubię sprężynkę.
Też lubię
Mega super. Pokazuj, Michałku, co ty masz.
Powiesz?
No. Ej! Zajebiste.
On wygląda jak te, te czekoladowe pieski, co ludzie jedzą, stary.
Patrz, on robi.
Nie mów tak.
Moją rzeczą jest...
Yeah! Ale bliski jesteśmy teraz. Jest, mam dwa punkty.
Jeden.
Dobra, nie chwal się.
Teraz lecimy na zakupy kupować kolejną rzecz. Myślałam, żeby to wziąć jako zwierzę. To są kotki. Dostałam kotka za darmo, bo był uszkodzony.
Kochani, mamy kolejny przedmiot z listy. Jest to pluszowy kotek. Malwinka kocha kotki, szkoda, że nie jest czarny. Walić tego kota. Bierzemy hobby horsa.
Czarny kotek. Biorę.
Yy, Malwinka uwielbia koty. Jak wyglądam?
Jak na castingu T pięć M.
Dobra, bierzemy kota.
Kotek jest, kotek i to czarny. Ależ tam hik. Tu mamy kotka. Ja mu oto białe. Ja mu to na czarno przefarbuję i będzie git.
Kolejną kategorią jest zwierzę. Proszę bardzo.
Trzy, cztery.
Oj.
Jeździłeś kiedyś konno.
Ale nienawidzę hobby.
Uważaj, bo mój jest customowany. Żeby był podobny do Iwusia, po drugie, żeby było wkład tutaj w mojej pracy.
Ale to jest podróba Iwusia totalnie.
Ten jest identyczny.
A, a ten? <laughs> Jakby kurde pracował w kopalni na Śląsku i wyszedłby taki umorusany cały.
Ja wam pokażę, co ja mam. Sytuacja wygląda tak, że ja nie byłam w stanie znaleźć ładnej przytulanki. Więc znalazłam kotkowy mystery box.
O.
Tą konkurencję wygrywa Kubuś.
Brawo.
Mój zdech.
Lecimy na zakupy do rzeczy związanej z anime. Bierzemy Nanę z kategorii ulubione anime, bo chciałam wziąć jakieś figurki z Attack on Titan albo w ogóle mangę Attack on Titan, ale nie ma.
Attack on Titan? Ata, Akan... Szlak by to trafił. No, to jest chyba ulubiony Malwinki, tak.
Zapytamy się jakiejś pani, żeby nie tracić czasu na szukanie, gdzie jest dział z mangą.
Jakie może być Malwiny ulubione anime? Hmm. A nie, czekaj, czy to, czy to, czy to jest Attack on Titan?
Wezmę to, nie dość, że to będzie dla mnie, bo ja to sobie czytam i sobie kolekcjonuję, mam w U siebie mam dużo. To powiem jej, że to jest, miało być Attack on Titan, ale te, wziąć to. Ona, nie, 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 to sobie weź. A ja tak, a no dobra.
Wiem, co zrobię. Kupię Funko Popa i przykleję tam twarz Levi'a. Levi to jest najlepsza ogólnie postać ze wszystkich seriali. Mamy nasze minifigurki wydrukowane. E, kupimy zaraz e, realistyczną figurkę, ale po prostu na tamtą realistyczną figur figurkę przykleimy tą figurkę, żeby wiedziała dobrze, jak ją znam.
Dobra, mam ulubione anime, w teorii zrobione.
Dobra, ej, ogółem to był ostatni. Nic lepszego nie znajdę chyba. To jest takie ze smakiem. Co żeś chciał zrobić?
A myślisz, że nie lubi Wednesday?
Narysuję jakąś postać z Attack on Titan.
Ja sobie teraz czekam na resztę fazy i wcinam sobie bosfenkę. Pamiętajcie o tym, że z kodem FAZA macie minus dziesięć procent na wszystkie produkty. Nara.
Widzowie, jak widzicie, ja nie mam talentu plastycznego, ale się starałam.
Dobrze, kochani, jest nasz Levi Ackerman, więc teraz zobaczmy w domu, kto najlepiej zna Malwinkę.
Moje ulubione anime.
Uuu, cztery.
Trzy, cztery.
A, no tak, on titem!
R.
Ale pięknie narysowała! Chciałem kupić mangę, nie było, to za swoje kupiłem mangę dla siebie, ale miała być taka ogólnie.
Czyli to nie jest dla mnie, tylko dla ciebie, a to jest dla mnie.
W sensie miało być dla ciebie Attack on Titan, ale nie było, bo powiedziałem pani tak. Jest Attack on Titan cokolwiek. Wpisałem na tablecie jej, nie było nic z Attack on Titan w ogóle w sklepie.
Mi też sprawdzałam, nie było nic.
Nawet breloczków nie było. Nawet breloczków.
Oj, bo ktoś chyba wykupił.
Też sprawdzałam i nie było nic.
Czyli nie kłamałem.
W takim razie ja mam Naruto.
Kubuś, pokaż, pokaż, pokaż.
O, Naruto spoko bardzo, no.
I super, i bardzo mi się podoba.
Bo kojarzę, że Malwinka ma bluzkę z Naruto i słuchajcie, to w ogóle była ostatnia sztuka w sklepie.
Fajne.
Pokażę wam to, że e, jesteście czasem ślepi i warto szukać w sklepach, bo znalazłem jedyną figurkę w sklepie z Levi'em.
Ale oszusta!
Nie, bo się kreatywne, bo wiedziałem, o co chodzi i jakby kupiłem mi tak figurkę, ale zmieniłem jej wygląd. Nie bój, nie się szukać.
Teraz moja rzecz. Nana.
Ale
Ramans?
I to jest,
ładnie.
Ramen.
jest śliczne i to jest moje ulubione, jest super.
Ramen.
Ej, chciałabym to wszystko...
Malwinko, decyzja.
Dobra, zastanawiam się pomiędzy tymi dwoma. Wiktoria, to sobie powieszę w pokoju, obiecuję.
No.
Nagroda pocieszenia.
No, i ja wybieram figurkę.
Brawo. Brawo.
Lecimy na zakupy finałowe i kupujemy kwiatki.
Jest, więc zobaczymy, kto wygra. Ja czy Kuba?
No i ostatnia kategoria, która nam została, to kwiatek, więc idziemy do kwiaciarni. Moim ulubionym kwiatkiem są lilie.
Ej, ładnie pachnie, powąchaj. Mam zagwozdkę pomiędzy tymi różami. Albo fioletową bym wziął, tą lawendową, albo bym wziął tą pudrową.
Nigdy w życiu nie słyszałem od Malwinki, które, jakie jej są ulubione kwiaty.
Pani jest ekspertem w sprawie kwiatów. Dobra, przychodzi dziewczyna.
Jaki kwiatek do niej pasuje?
Taka róża fajna. Styl, co pan lubi, takiej dziewczyny jak najbardziej.
Słyszeliście? Ja to potrafię dobrze wydedukować. Jak pani boss y, kwiatów mówi, że ja wygram, to ja już nie widzę innej opcji. Zawijajmy stąd. Dziękuję pani bardzo i miłego dnia.
Uuu, tutaj doszło do Sigmy. Mhm. Te fioletowe są bardzo ładne. Te na dole. I wydaje mi się, że Malwinka by polubiła takie kwiaty, tylko totalnie nie znam nazwy tych kwiatów.
To były te, te zielone tam. Jak one się nazywają? I lilia. To był jej chyba ulubiony kwiat.
Pani od kwiaciarni pokaże, jak wygląda Malwinka i poproszę ją, żeby wybrała idealny kwiatuszek dla niej.
Nie mam pojęcia, jakie Malwina może lubić kwiatki.
Trudne, co?
Trudne? Banalne!
Dla mnie trudne nawet było. Ja to wymyślałam, a dla mnie były trudne.
Mam kwiatka, goździk jakiś tam suszony.
Ja chyba wezmę właśnie tą różę, bo jakoś mnie tak przekonała, no i do niej mi mega mi pasuje.
Coś chciałem powiedzieć mądrego, ale nie umiem, więc powiem tyle. Asia, Asia, Asia ma...
Zapraszam do pokazania kwiatków.
Trzy, cztery.
Ej, ogólnie powiedziałam, że zaakceptuję różyczki, goździki i lilie. Taka...
Ja się pytam pani od kwiatów, jak ja według niej, jak zobaczyła ciebie, kwiaty będą dla ciebie najlepiej, a później zobaczyłem te kwiaty i mówię, nie no, sto procent Malwina.
Ej, kurwa,
Jest, śliczne są te kwiatki.
Oprócz Lili.
Nie.
Nie, zaskoczę was. Nie wiem, jakim cudem wiedziała.
A ja wiem, masz na odcinku, jak byłyśmy razem w kwiaciarni, były lilie, goździki i róże.
Hańba!
Wiktoria, wygrywasz i zdobywasz w końcu ten punkt.
Honorowy! Honorowy, brawo!
Brawo!
Zwycięzcą tego odcinka jest Michu i Kuba!
Brawo!
Razem w duecie!
Dlatego słuchajcie, jeżeli podobał wam się tego typu odcinek, piszcie, zrobimy z następnym członkiem fazy, lajkujcie, subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek codziennie o siedemnastej trzydzieści, a to był kanał Faza!